Siedzę sobie w tym barze Yebisu Yebisu Bar. Niedaleko dworca, w ogródku w ogóle, co jest ewenementem na Japonię. A tutaj kolejny ogródek. Tam tak. No i tutaj byłem 2 lata temu z ciachem, piłem piwko, jadłem pizzę. Rok temu byłem na piwku i teraz też jeszcze przed objazdem ostatnie dwa piwka. To pierwsze dzisiaj i ostatnie dzisiaj. Bo mają tutaj pyszne piwka. No nie za tanio, no bo po 25 zł gdzieś. Może nawet, no 25, coś takiego. 5 dyszek za dwa piwka. Natomiast piwko, popatrzcie, z borówkami i truskawkami. Mógłbym 10 takich wypić. Ojej, przepyszne. Szybko pójdzie z tym zawodnikiem. Następne będzie trochę, myślę, bardziej wymagające. Teścik piwa z zieloną herbatą. Naspójmy. No, smakuje jak zielona herbata. Nie wiem, czy mam piwa za dużo. No jak za 25 zł, to bym powiedział, że eksperyment jest średnio udany. Ale skoro jestem w Kyoto, to mogę sobie raz coś takiego pozwolić, nie?